Wiesz, co to jest gwint G? Nie myl z punktem. To jeden z najczęściej używanych gwintów w Polsce i pewnie masz go na co dzień pod ręką. Nawet o tym nie wiedzą. Ja nazywam się Sławek Gagatek i prowadzę narzedziak kropka p l. A dzisiaj mam dla Ciebie krótką, zwięzłą wiedzę o gwintach rurowych. Gwint G, inaczej B S P P, występuje w zaworach, filtrach, manometrach, złączkach, instalacjach wodnych, pneumatycznych, gazowych, dosłownie wszędzie. Litera G przed rozmiarem, na przykład G jedna druga cala, mówi nam jedno. To gwint równoległy o stałej średnicy. I teraz taka ciekawostka. Gwinty G to tak naprawdę europejska wersja brytyjskiego systemu B S P. Ten system dzieli się na dwa typy. B S P P, czyli gwinty równoległe, to nasze G, B S P T, czyli gwinty stożkowe. U nas oznaczane jako R. Oba mają wspólny zarys gwintu z kątem pięćdziesiąt pięć stopni, zaokrąglonymi wierzchołkami i dnem, czyli żadnych ostrych krawędzi jak w metrycznym. Dzięki temu są bardziej odporne na uszkodzenia i łatwiej je uszczelnić. Na płasko, z o-ringiem albo przez dociśnięcie w wersji stożkowej. W praktyce gwinty G B S P P to klasyk od pneumatyki po wodociągi. Gwinty R B S P T znajdziesz tam, gdzie wysokie ciśnienie robi robotę. Hydraulika siłowa, wysokociśnieniowe układy i tym podobne. I uwaga, nie mieszaj tych typów. Równoległy z równoległym, stożkowy ze stożkowym. Inaczej kończy się to albo nieszczelnością, albo uszkodzonym gwintem. No niby pasuje, ale nie działa. Klasyczna pułapka.